Witam wszystkich. Chciałbym podzielić się krótkim słowem tym, co mam na sercu. Też wierzę, że to będzie jakąś zachętą, ale też pewnego rodzaju poradnikiem w odniesieniu do całej tej sytuacji, która się dzieje teraz na świecie i tego, że mamy trochę więcej czasu. Tak więc chciałem coś zaproponować i zachęcić do, do pewnych rzeczy. Czasy są niepewne, wiele ludzi nie wie, co będzie, zastanawia się. Wydaje się, że ta lawina konsekwencji gdzieś, gdzieś już ruszyła i zaczyna zbierać to swoje żniwo. Oczywiście począwszy od zachorowanych ludzi, kończąc na całej ekonomii, gospodarce, która też w znacznym stopniu tutaj cierpi. Ale mimo tego wszystkiego czytam w Słowie Bożym w pierwszym liście do Koryntian piętnaście pięćdziesiąt osiem o tym, że mam być stały i niewzruszony. I kiedy myślę o tym, to tak trudno jest pozostać stałym, niewzruszonym w stosunku do tego, co się wkoło nas dzieje. Świat tak bardzo na nas oddziałuje i tak bardzo jesteśmy podatni na różnego rodzaju bodźce, które przychodzą do, na, do nas ze strony mediów czy innych osób, że chcąc, nie chcąc, to w jakiś sposób e, sprawia, że zaczynamy się chwiać, ale Słowo Boże mówi wyraźnie: bądź stały, niewzruszony. I zacząłem zastanawiać się, co to znaczy być stałym. Na pewno to oznacza, że trzeba być wytrwałym i jednym z takich fragmentów, który mówi o wytrwałości, to jest list do Kolosan cztery dwa, gdzie jest napisane: bądźcie wytrwali w modlitwie, czujni w niej i wdzięczni. I wspomniałem na początku, że to będzie pewnego rodzaju poradnik, bo chciałbym Ciebie bardzo gorąco zachęcić, podczas kiedy masz trochę więcej czasu, abyś może pomyślał nad tym, żeby spędzić trochę czasu na modlitwie. Może nie wiesz, jak się modlić, albo myślisz sobie, że przez to, że nie możesz wybrać się do kościoła, to ciężko tobie się modlić. Więc ja chciałbym ciebie zapewnić, że Bóg jest obecny wszędzie, tak mówi Słowo Boże, że kiedy Pan Jezus umarł za nas na krzyżu, zasłona w świątyni, która oddzielała miejsce najświętsze, gdzie była Arka Przymierza i Boża chwała przebywała, rozlała się na całą ziemię i każdy człowiek ma dostęp, bezpośredni dostęp do Pana Boga. Tak więc gdziekolwiek jesteś, możesz, możesz modlić się.
Jak się modlić, jak się zwracać do Boga? Przede wszystkim bądź sobą. Mów do Boga naturalnie. Nie, nie rób jakiejś otoczki. Nie, nie używaj jakichś ułożonych, um, konkretnych um, modlitw napisanych przez kogoś. Wiemy ze Słowa Bożego, że jedynej modlitwą, jaką Jezus uczył swoich uczniów, to było Ojcze Nasz. Nie znajdujemy w Biblii nic innego. Natomiast <clears throat> widzimy wiele przykładów rozmowy z Bogiem, czy z samym Panem Jezusem. I do tego chcę Cię zachęcić, zachęcić, żebyś, żebyś rozmawiał normalnie, żebyś po prostu był, był sobą, żebyś był naturalny. Tak jak moje dzieci, kiedy przychodzą do mnie, ciągną mnie za rękę, czasami mnie szarpią, wchodzą na mnie, krzyczą tata, tata. Są naturalne w tym, co robią. Tak więc bądź sobą, bądź szczery. I oczywiście musisz być Bogu poddany, uległy, ale możesz przyjść nawet do Pana Boga i powiedzieć: Panie Boże, ja nie rozumiem. Mojżesz tak zrobił. Mojżesz, wielki Boży mąż, w drugiej księdze Mojżeszowej, w piątym rozdziale, w dwudziestym drugim wersecie powiedział: Boże, nie rozumiem. Po prostu był szczery, wylewał swoje serce przed Bogiem. Jezus tylko dwukrotnie skrytykował modlitwę, a bardziej dwa rodzaje modlitwy, a jeszcze konkretniej bardziej ludzi modlących się. I to było w Mateusza w szóstym rozdziale, w piątym, siódmym wersecie. Skrytykował tych, którzy modlili się tak, żeby inni widzieli, a, a innych za to, że modlili się zbyt długo. Tak więc po prostu porozmawiaj z Bogiem. Twoja modlitwa nie musi być, nie musi być długa. Co, co jeszcze mogę Tobie polecić? Na pewno to, żebyś mówił o wszystkim, co ma dla Ciebie znaczenie. Biblia proponuje nam coś więcej niż tylko życie w ciągłych troskach. W liście do Filipian w czwartym rozdziale, w szóstym i siódmym wersecie, ja ten fragment używałem w swoim ostatnim przesłaniu. Tam jest napisane: przestańcie martwić się o cokolwiek, a raczej w każdej sprawie, gdy się modlicie i prosicie, z wdzięcznością przedstawiajcie swoje potrzeby Bogu. Jest napisane w każdej sprawie, we wszystkim, w małych, w dużych, w średnich rzeczach. Jak coś ma dla ciebie znaczenie, to dla Boga też ma znaczenie. Masz w sobie złość? Wyrzuć ją. Masz zniechęcenie, troskę, cokolwiek.
Po prostu złóż to na Panu Bogu. On do tego zachęca w pierwszym liście Piotra, w piątym wersecie: wszelką swoją troskę zrzućcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. Tak więc módl się o wszystko, co ma dla ciebie znaczenie. Uczniowie modlili się o mądrość, Gedeon o znak, Dawid modlił się o przebaczenie po grzechu z Batszebą, Paweł modlił się o coś, co go męczyło, miał jakiś cierń w swoim ciele i trzy razy modlił się, żeby, żeby Bóg to zabrał. Jezus modlił się o jedność, Mojżesz się modlił, Jakub, Izaak. Wiele osób, wszystkie te przykłady. To są przykłady ludzi, którzy modlili się o rzeczy, które miały dla nich znaczenie. A jeśli miały znaczenie dla nich, to i miały znaczenie dla Pana Boga. Tak więc może coś cię boli, pogadaj z Bogiem. Może nie wiesz, czy zmienić pracę, może masz jakiś problem, może cała ta sytuacja, która teraz się dzieje wkoło, cię przeraża. Nie wiesz, jak sobie z czymś poradzić, porozmawiaj z Nim. Cokolwiek ma znaczenie dla ciebie, porozmawiaj z Bogiem. List do Efezjan sześć osiemnaście też mówi o tym, żeby o każdym czasie modlić się. To znaczy, że nieważne jaka sytuacja w życiu, nieważne w jakim miejscu w życiu jesteś, to jest dobry czas, żeby się modlić. I na koniec jest taki jeszcze jeden fragment, który mówi, to jest z pierwszego listu do Tesaloniczan, piąty rozdział, szesnasty werset. Tam jest ten, ten znany fragment, który mówi: zawsze się radujcie, bez przystanku się módlcie, we wszystkim dziękujcie. I to, żeby modlić się bez przystanku, to wiecie, niektórzy potrafią modlić się naprawdę długo, spędzać godziny na modlitwie i niektórzy z drugiej strony nie są tacy. I to jest jakby całkowicie osobna myśl, którą można by rozwinąć, co to znaczy, żeby, żeby bez przystanku się modlić. Tak? Co to znaczy, żeby, że, że można chodzić z Panem Bogiem w Jego obecności przez cały dzień. Nie chcę teraz o tym mówić. Bardziej chciałbym powtórzyć coś, co powiedział kiedyś Smith Wigglesworth, znany kaznodzieja. Powiedział tak: nigdy nie modlę się dłużej niż dwadzieścia minut, ale też nigdy nie mam przerwy dłuższej niż dwadzieścia minut. Tak więc myślę, że to, to jest fajne, to jest prawdziwe i do tego chciałbym Ciebie zachęcić. Masz troszkę więcej, więcej czasu, poświęć go na modlitwę.
I oczywiście możesz ten czas również poświęcić na czytanie Słowa Bożego, czyli Biblii. Ale o tym chciałbym powiedzieć do Was następnym razem. Tymczasem życzę Wam wszystkim zdrowia. Mam nadzieję, że macie się w porządku. Jeśli byście mieli jakieś pytania, piszcie, dzwońcie. Jesteśmy gotowi, żeby Wam odpowiadać. Jeśli coś jest niejasne, albo chcielibyście, żeby coś wytłumaczyć, poruszyć jakiś konkretny temat, to jesteśmy dla Was. Niech Was Bóg błogosławi.